Witajcie, z tej strony kanthall Indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić grę Savant Ascent studia D-Pad, które stworzyło ją we współpracy ze znanym norweskim twórcą dubstepowym Savantem, Aleksandrem Winterem. W grze złośliwa kula wyrzuciła Savanta z jego wieży, a podwładnych zamieniła w groźnych wrogów. Oczywiście kulą sterował czarny charakter. Zacznijmy sobie rozgrywkę i przejdźmy od razu do intro, ponieważ nie mamy tutaj żadnych opcji, które moglibyśmy sobie ustawić. W grze przewidziano tylko po prostu rozgrywkę. Jest to bardzo, bardzo prosta gra, ale myślę sobie, że bardzo grywalna, ponieważ ja zagrywam się w nią już od kilku godzin. Tutaj mamy naszego czarnego bohatera, czarny charakter, no i ma swoją magiczną kulę, która oddziałuje na naszego Savantę. Mogę powiedzieć, że dla mnie gra to jest takie odwrócone bullet hell, ponieważ nasz główny bohater ma taką moc, którą wystrzeliwuje niesamowicie dużo pocisków. Oczywiście na początku jego moc jest bardzo mała, ale w miarę postępów w grze zdobywa coraz więcej umiejętności. Między innymi takie rozpraszanie pocisków na 5 części, albo przy zwiększeniu pasku naładowania energii do maksymalnego stanu może atakować wrogów ze zdwojoną siłą. No i mamy go tutaj. Jak widzicie, w tle przygrywa niesamowicie miła dla ucha muzyka. No i naszym celem jest dostać się na tą wspomnianą wcześniej wieżę. Mam nadzieję, że tym razem mi się to uda, ponieważ jest to bardzo trudne, a w pierwszej części musiałem się bardzo długo natrudzić, żeby zdobyć wymagane 3 miliony punktów, aby dostać się do części numer 2, ponieważ gra podzielona jest na swoiste dwie części. Tutaj jesteśmy w tej jednej części i od razu, gdy włączyłem grę, pomyślałem sobie, do czego ja wykorzystam tutaj te łańcuchy. No i później okazuje się, że mój bohater podróżuje na tych łańcuchach, na takich dwóch podestach kamiennych do wyższej części tej wieży. No ale po kolei. Mamy tutaj mojego bohatera. Ja już odblokowałem sobie kilka płyt z muzyką, ponieważ w grze zbieramy, jak widzicie, teraz takie części płyt z muzyką. No i one, poza tym, że tutaj dają mi naładowanie paska energii, to też gdy są takie złote, co było na początku, ponieważ teraz odblokowałem już wszystkie 4 płyty, więc nie ma już więcej. To było coś takiego, że one za każdym razem odblokowywały mi jakąś nową umiejętność. No i teraz mój bohater jest w pełni swoich sił.
I tym takim łańcuchem przyciąga sobie kolejne płyty. Tym razem są one zielone, ładują one pasek energii i dodają punkty do ogólnej punktacji. Żeby dostać się na wyższy poziom, muszę sobie zdobyć 4 miliony punktów. Myślę, że nie jest to zbyt dużo, ponieważ z czasem nabieremy wprawę w tej grze. No i zobaczcie, mój bohater może wykonywać sobie pod prawym klawiszem taki atak. Za każdym razem, gdy przyciągnę sobie tutaj te płyty, te części, no to mam jakiś poziom naładowania tego paska. Oczywiście nie muszę mieć pełnego paska, żeby atakować wrogów tym dodatkowym atakiem. No i tutaj są ci wrogowie tacy metalowi bardziej, nie zieloni, tak jak ci podstawowi, i oni właśnie dają te części. Do tego dodani zostają w późniejszej części wrogowie tacy, którzy po prostu nie ruszają się, zbytnio nie wlatują na nas. Są to takie jakby helikoptery. No i w ostatniej części gry jest boss do pokonania i przez to będziemy mogli dostać się do wieży i ostatecznie zakończyć rozgrywkę. Mi jak do tej pory jeszcze się to nie udało, ponieważ jest to bardzo trudny wyczyn. Ale myślę, że warto zainteresować się tą grą, mimo tego, że może nie będzie to gra pokroju, nie wiem, Killing Floor na jakieś 300 do 500 godzin, to jest to bardzo dobra pozycja niezależna, mała gra i za cenę $2 jak najbardziej do sprawdzenia. Aktualnie grę możemy sobie kupić na stronie twórców D-Pad Studio albo bezpośrednio na stronie gry Savant Game. Linki dam w opisie oczywiście. Powoli zbliżam się tutaj do określonego wcześniej przeze mnie poziomu punktowego. No i jak widzicie, gra pokazuje mi takie zielone boczki, takie zielone krawędzie. Dzięki temu wiem, z której strony rodzą się nowi wrogowie i mogę ich unikać przez strzelenie do nich i zlikwidowanie. Oczywiście czasem zdarza się tak, to w większości na początku rozgrywki, że wrogowie, którzy tutaj są, atakują mojego bohatera, tak po prostu w niego wlatują. Ja mogę sobie unikać poprzez taki skok albo przeniesienie się na kolejną część tej platformy. Aktualnie tutaj nic więcej nie mogę zrobić. No a później jest tak, że te platformy, które tutaj, jak widzicie pode mną, one tak wychodzą, no i poruszają się w górę i w dół i to jeszcze bardziej utrudnia rozgrywkę. Ale zaraz dojdziemy do tej drugiej części, będziecie mogli to zobaczyć na własne oczy. Gdzie tutaj mam jeszcze jakichś przeciwników? Czy oni są tutaj? O, tu mam jeszcze jedną część. Zbierzmy to. I tak, to jest koniec tej pierwszej części i my możemy przejść do części numer 2. Tej takiej, myślę, finałowej.
Mój bohater porusza się teraz windą. No i strzelamy sobie we wrogów. Za każdym razem, gdy od nowa puszczę klawisz myszki i nacisnę jeszcze raz, to ten promień jest taki rozłożony na 5. Dzięki temu mogę sobie atakować o wiele większe ilości wrogów naraz. Mam nadzieję, że tym razem ten boss, który tutaj przyjdzie, to nie zaatakuje mnie tak mocno, że od razu zginę, ponieważ moja postać, gdy tutaj jest zaatakowana, za każdym razem traci jedną część życia swojego. Jak widzicie, mam tutaj trzy takie elementy z lewej strony na dole ekranu i one tutaj wyznaczają jeszcze moją żywotność. Gdy to spadnie do zera, no to niestety następuje koniec gry. Nie jestem fanem takiej muzyki, która jest prezentowana tutaj w grze dubstepu, ale myślę, że tutaj to idealnie pasuje i zapada mi w ucho. Naprawdę wiele razy włączałem grę tylko po to, żeby posłuchać tej ścieżki dźwiękowej. Mamy tutaj do wyboru 4 różne soundtracki, 4 różne płyty tego wykonawcy i jest to bardzo duże urozmaicenie. Rozgrywka, myślę, że wciągnie was na jakieś 4 do 5 godzin. Zależy, jak szybko będziecie mogli się przystosować do tego, co tutaj się dzieje na ekranie i jak wiele będziecie w stanie przejść za jednym podejściem. Powoli zbliżam się do tego pułapu, gdzie zaraz tutaj będą się działy cuda. Jak widzicie, tutaj są helikopterki takie, o których mówiłem wcześniej. No i wrogowie powoli będą mnie atakować, ale ja już praktycznie jestem przygotowany na to. O! Pierwszy unik i tutaj takiego wroga sobie zabijam. To był taki jakiś, jakby to powiedzieć, wąż. Och, niestety mam jeszcze tylko jedno życie. Muszę bardzo, bardzo uważać. Niestety musiałem sobie stracić swój dodatkowy, alternatywny atak. Tutaj mam, o, kolejną część płyty, którą zabieram ze sobą. Daje mi ona oczywiście poziom naładowania mojego ataku. O, i tutaj zbliża się ten boss do mnie. Niestety nie mam jak go zaatakować, ale mam nadzieję, że... Ach, niestety ten atak nic mi nie dał, ponieważ on był w takiej odległości do mnie, że zostałem przez niego zabity.
Następuje śmierć oczywiście. No i mam tutaj pokazany mój wynik. Niestety nie pobiłem swojego najwyższego wyniku, jest to 16,5 miliona. Spróbujmy sobie jeszcze raz. Oczywiście, gdy teraz jestem tutaj w tej drugiej części, no to przy śmierci mojego bohatera zaczynam w niej od samego początku, ale ze zresetowanym mnożnikiem punktów. Niestety tak to już jest, nic na to nie poradzimy. Mimo tego myślę sobie, że to bardzo, bardzo skraca rozgrywkę i teraz będę mógł sobie o wiele szybciej dojść do tego pułapu, gdzie atakuję tego bossa. Nie myślcie sobie, że to jest taka gra na 5 minut, ponieważ żeby dojść do takiej wprawy, musiałem naprawdę poćwiczyć ze 3 godziny dobre. Jest to trudna gra, a jeszcze nie widziałem czegoś takiego jak odwrócone bullet hell. Bardzo mi to przypadło do gustu, muszę wam powiedzieć. Zabijamy sobie tych wrogów. No i powoli, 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 małymi kroczkami do celu. Mam nadzieję, że teraz mimo tego, że mam jeszcze te dwa tak jakby te metalowe serduszka, no to nie zostanę wcześniej zabity. Z każdym poziomem naładowania tego paska na dole żółtego mój bohater ma trochę lepsze ataki. Na samym końcu, jak widzicie, są one takie szaro-metalowe. Nie są już to takie kule energii, tylko kolce. Czyżby tam mnie z lewej strony coś chciało zaatakować? Zobaczmy, zobaczmy. Tutaj jest bardzo dużo tych zielonych. Dziwię się, że ta gra nie została jakoś dobrze wypromowana, ponieważ gdyby nie zobaczenie jej na indiegames.com, no to myślę, że nie wiedziałbym o niej zupełnie. I pewnie bym jej nie zauważył w natłoku gier niezależnych, bo ostatnio bardzo, bardzo dużo gier właśnie trafia do nas. Uniknąłem sobie tych ataków tutaj ze strony przeciwnika. No i powoli, powoli zaczyna się tutaj mi trochę zbyt dużo dziać na ekranie. Ciekaw jestem, czy zaraz przyjdzie ten boss, który był wcześniej. O, muszę wam powiedzieć, że to jest najlepsza część tego soundtracka znajdującego się w grze. Ja sobie strzelę do tego węża i szybciutko tutaj muszę naładować mój pasek energii, żeby go zaraz jeszcze raz uderzyć. Mam nadzieję, że teraz mi się to uda i go zabiję.
O, niestety, nie wiem, czy to się udało, ale przynajmniej tutaj zabiłem przeciwników, którzy mnie atakowali. Co teraz się będzie działo? Wcześniej ja grałem... O, teraz jest ten boss, jeszcze raz. Co się z nim dzieje tam? Wcześniej jak grałem, to doszedłem do takiego momentu, gdzie wszyscy tutaj przeciwnicy mnie tak okrążyli i nie wiedziałem, co się dzieje. O, pięknie, udało się, moi drodzy. Czyli zatem teraz myślę, że to będzie ten moment, gdzie ci przeciwnicy będą mnie pewnie okrążać, ale mam nadzieję, że mi się uda to przejść. O, teraz dzieją się cuda małe. Ja sobie muszę tego uniknąć po prostu. Zobaczmy, no zobaczmy. Być może to już będzie koniec rozgrywki. O, świetnie! Udało mi się przejść dla was The Savant Ascent. Czyżby teraz był jakiś boss, napisy końcowe albo coś takiego? Ach, gra serwuje nam po prostu scenkę filmową. Mamy tutaj rzeczoną kulę i zobaczmy, co nasz główny bohater z nią zrobi. O! To jest walka z bossem zatem, moi drodzy. No dobrze, niech tak będzie. Bardzo mi się to podoba. O! I teraz mój bohater mógł sobie odrzucić tego węża i on ode mnie ucieka. Ja mogę dalej atakować tą kulę. Cieszę się, że razem z wami doszedłem do tego momentu. Czy teraz mogę sobie... O, niestety, to będzie bardzo, bardzo trudne, moi drodzy, ponieważ teraz gra tutaj przyrządziła mi nie lada niespodziankę. Dwa węże, które mnie atakują, ale ja strzelam tutaj niezmiernie w tą kulę. Kolejny wąż mnie tutaj będzie atakować. Ach, niestety nie udało mi się to. Czyli tutaj to byłby koniec rozgrywki. Myślę, że najlepiej będzie, jeżeli sami sprawdzicie to na własną rękę. Savant Ascent jest to bardzo, bardzo dobra gra z odwróconym bullet hell. Serdecznie wam polecam. Dzisiaj dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam, cześć!